Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Kontynuujemy mój autorski arkusz z egzaminu ósmoklasisty. Dzisiaj będziemy rozwiązywać znowu, ponownie zadania zamknięte, dociągniemy je do końca, zaś w poniedziałek poznacie zadania otwarte. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Przed nami zadanie dziewiąte, przeczytajcie, o co chodzi, jak skończycie, możemy działać. I tutaj ktoś dołożył 36 tysięcy do firmy. 36 tysięcy tutaj, a tutaj jest analogicznie, że Alek to 3 kawałki, Bolek 4, Cypek 5 kawałków i ten czwarty 6. Co to oznacza, że 36 tysięcy to jest 6 kawałków, czyli to jest jakieś 6x, ale my chcemy jeden kawałek, więc wystarczy podzielić na 6. Zatem x jest równy 6 tysięcy. Już widzimy odpowiedź 6 tysięcy, ale pytanie, czy skończyliśmy to zadanie? No nie do końca. Ile pieniędzy zainwestowali pozostali panowie? No to wystarczy sobie policzyć, ile tutaj mamy razem. 3 dodać 4 dodać 5, sobie zliczamy te części. Okazuje się, że razem mamy 12 części i wystarczy to 6 tysięcy pomnożyć sobie razy 12 i wtedy się dowiemy, ile to będzie ta trójka razem miała. No to mamy 72 tysiące. Mamy odpowiedź C, co kończy nasze zadanie. Przechodzimy dalej. Mamy zadanie dziesiąte, dużo treści, także przeczytajcie na spokojnie. 580 uczniów, x dziewcząt, y chłopców. Zapiszemy sobie, ile osób nie przyszło do szkoły, nie przyszło 20% chłopców. No to zapiszemy sobie, że nie przyszło 20% właśnie x czy y. No y w tym przypadku. Tutaj specjalnie jest przestawione, żeby tutaj w razie czego kogoś nabrać, więc uważajcie na takie pułapki. Zamieniamy na ułamek dziesiętny, trochę lepiej wygląda. Nie przyszło 35% dziewcząt, tyle nie przyszło i zamieniamy sobie też na ułamek dziesiętny. Zrobimy to. I teraz tak, jak zapisać, ile osób przyszło do szkoły? Bo tutaj mamy uczniów nieobecnych, no to tak na logikę od całości uczniów, czyli od 580 należy odjąć tutaj tych nieobecnych uczniów. Więc będziemy na pewno mieli 580 odjąć i które sobie wybrać. No to tutaj wpisujemy sobie tutaj sumę tych dwóch. Obojętnie czy najpierw x czy y, dodawanie jest przemienne. Dlaczego w nawiasie zapisałam? Bo to odejmowanie dotyczy całego tego wyrażenia, więc całe to wyrażenie 35 setnych x i 0,2 y musiałam wziąć w nawias, bo inaczej byśmy tego sobie nie odjęli i wybieramy odpowiedź w takim razie D. I to wszystko w tym zadanku. Całkiem fajne. Zadanie 11 jest całkiem ciekawe, przeczytajcie, o co chodzi.
I myślę, że możemy działać. Mamy bażanty i króliki, z czego x to jest liczba królików, no to sobie tutaj zaznaczymy liczba królików i bażantów jest o 50% więcej. Więc jak zapiszecie sobie coś takiego, że dodajemy 50% samo w sobie, to nic nie znaczy. Dlaczego? Bo zawsze procent musicie z czegoś obliczać, czyli 50% mnożymy razy x i zamieniamy sobie to wszystko na ułamek dziesiętny, czyli mamy połowę x, co nam daje 1,5x. I to są nasze bażanty. I jak zapisać równanie, które pozwoli nam obliczyć liczbę królików? To ta pierwsza część naszego zadania. No to dodajemy sobie, zliczamy sobie wszystkie razem. Tutaj mamy coś takiego, x i 1,5x i to jest równe 35. Czyli wybieramy odpowiedź B. Kolejne to jest takie, wrzuciłam po prostu dla zabawy, ile mają razem zwierzęta nóg. Ktoś może policzyć, że 140, bo mają 35 głów, no to robimy razy 4, bo każdy ma 4 nóżki. No niekoniecznie, bo bażanty mają dwie nóżki. I teraz trzeba wyliczyć, trzeba się dowiedzieć w takim razie, ile mamy bażantów, ile mamy królików. W tym równaniu sobie obliczymy króliki. Jak podzielimy przez 2,5, to otrzymamy ile? Otrzymamy sobie 14 i to są nasze króliki. Bażanty o 50% więcej, czyli 14, dodajemy połowę, czyli siódemkę i mamy 21, to są bażanty. Zatem, czyli nawet na logikę nie można zrobić tego działania, że 4 razy 35, bo wtedy no nie może tak być, tak? Bo bażanty nie mają przecież czterech nóżek, tylko dwie. W razie czego, gdyby to było zadanie otwarte, no to byście sobie policzyli, byście sobie zrobili 14, czyli króliki razy 4 i byście sobie dodali 21 razy 2, no byście mieli 56 i 42 i tutaj faktycznie wychodzi 98. Nie będę już drążyła tematu. Przechodzimy dalej. Zadanie 12, przeczytajcie, o co chodzi. Jak skończycie, możemy działać. Jest dany trójkąt i mamy prawda fałsz. To są zadania, za którymi nie przepadacie za bardzo. Miara kąta ADC wynosi 133 stopnie. No to biorę sobie ADC i to jest ten kącik, ten tutaj, o. I jak postępować w takich zadaniach? Zawsze szukajcie sobie takich figur, które mają dużo danych. Po prostu im więcej, tym lepiej. Na przykład ten trójkąt, który na pewno widzicie po prawej stronie. Po prawej stronie ma już dane dwa kąty, więc na co nam to pozwala? No dzięki temu obliczymy sobie miarę trzeciego kąta i oznaczymy go sobie jako alfę. Czyli jakbyśmy dodali sobie 27 i 116 stopni, no to by nam wyszło 143 stopnie. I jakbyśmy chcieli sobie alfę obliczyć, to byśmy od 180 stopni odjęli sobie te 143 i byśmy mieli 37 stopni. Zatem alfa ma 30 stopni, więc aby poznać miarę kąta ADC, no to wystarczy nawet troszeczkę pomyśleć, że tutaj przed chwilą zrobiliśmy takie działanie 180 odjąć 143, a przecież wiemy doskonale, że suma dwóch kątów, tutaj tych przyległych, wynosi 180. Zatem ten kąt ADC, on jest równy 143 stopnie. Zatem mamy zdanie fałszywe. I teraz coś, co bardzo tutaj lubię, bo lubię takie właśnie przekształcenia tego rodzaju, że będziemy obliczali jakieś pola, nie mając danych żadnych, jakichkolwiek danych. Więc jak do tego teraz podejść? Możecie zrobić sobie coś takiego. Mam nadzieję, że te obliczenia nam tutaj nie przeszkodzą i ja mogę je w sumie już zmazać, bo one nie są nam potrzebne tak naprawdę. Możemy zrobić coś takiego. Przedłużymy sobie tak jakby tą dolną podstawę. Tę dolną podstawę sobie przedłużymy i poprowadzę sobie wysokość. Wysokość w trójkącie rozwartokątnym wygląda właśnie w taki oto sposób i stawiam sobie kąt prosty. Co ciekawe, pole trójkąta ADC możemy policzyć w taki sposób, że tutaj mamy jakiegoś x, tutaj mamy wysokość i tutaj mamy jeszcze taką informację, że AD jest równe DB, czyli tutaj też mamy x. Na to wygląda, tak się złożyło. I tutaj widać, że ADC i ABC mają taką samą wysokość i też przedłużenie w taki sam sposób sobie przedłużyliśmy. I jak policzyć pole trójkąta? Sobie zrobimy pole trójkąta ADC. Zrobimy to jak może jak zadanie otwarte, że podstawimy sobie tego x w miejsce tej podstawy i pomnożymy razy h i podzielimy na 2. I zostawiamy. I teraz obliczymy sobie pole trójkąta ABC. Pole trójkąta ABC to też jest A razy h na 2, tylko nasze A już ma inną długość, x i x razem daje 2x. Mnożę razy h i dzielę sobie na 2. I tutaj widzimy, że te dwójeczki nam się skrócą, no to je skracamy i zostanie x razy h. I wystarczy zauważyć, że ADC jest x razy h na 2, czyli podzielone na 2, czyli 2 razy mniej, a ABC to jest po prostu x razy h. Zatem wybieramy prawdę. W razie czego, jeżeli to jest zadanie zamknięte i wiecie, że to zamknięte, to sobie podstawiacie jakieś konkretne liczby w miejsce tych x-ów, sobie ustalacie na przykład, że nie wiem, że AD ma na przykład 3 cm, tutaj ma 3 cm ten DB, a sobie robicie, że H ma na przykład 4 cm, tak? I sobie w ten sposób obliczacie i sprawdzacie. Ja nie jestem zwolennikiem tej metody, bo to jest bardziej trik niż matematyka, ale skuteczny, tak? To także możecie go sobie stosować śmiało. I mamy zadanie 13, czy długość boku x wynosi 9 cm. I tutaj korzystamy z własności trójkątów szczególnych 30, 60, 90.
No to tak, no sobie możemy naszkicować tutaj w boczku taki trójkącik 30, 60, 90. Tutaj mamy 60, tutaj 30. Właśnie, jak zobaczycie takie kąty jak 30, 60, 45, to powinniście mieć już tutaj w sumie pewność, że tutaj będą te trójkąty szczególne. Wiadomo, że przeciwprostokątna ma 2a, krótsza przyprostokątna ma a, a te tutaj pośrednia, ten pośredni bok, nie a pierwiastek z 2, broń Boże, poprawiamy, a pierwiastek z 3. I na to wygląda, że 18 to jest 2a, w tym przypadku nawet 2x można powiedzieć. Zatem x będzie równy 9. Ta długość nie jest nam potrzebna, ale dla formalności napiszę 9 pierwiastków z 3. I trzeba ocenić, czy ten bok ma 9, no w sumie ma, to będzie tak, ale dlaczego? To jest najgorsze. Możemy zacząć od tyłu i w tyle tutaj trzeciej odpowiedzi, trzecie uzasadnienie, widzicie, że jest pierwiastek z 2. A tu żaden pierwiastek z 2 się nie pojawił, więc ta odpowiedź jest sama w sobie bez sensu, niepotrzebna, nie musimy tego robić. Teraz drugie. W trójkącie prostokątnym, którego przeciwprostokątna ma długość 18 cm, jeden z pozostałych boków ma długość 9. W tym przypadku akurat tak jest, że no jest przeciwprostokątna 18 i jeden bok ma 9, ale to nie znaczy, że w każdym trójkącie tak się musi dziać, w każdym trójkącie prostokątnym. To nie jest tak, że musi mieć 9, a tu 18, więc to też odpada, to nie ma sensu. I widzicie pierwsze uzasadnienie, które dotyczy właśnie własności tych trójkątów szczególnych. I to uzasadnienie sobie wybieracie, jest jak najbardziej sensowne. Lecimy dalej, przedostatnie zadanie. Przeczytajcie, bo jest strasznie dużo treści. Mamy kuleczki 30 niebieskich, 20 czerwonych i dokładamy potem jakąś tam liczbę kul niebieskich. Pewna liczba, czyli nie wiadomo jaka. Przed dołożeniem kul prawdopodobieństwo wylosowania czerwonej wynosi, w jaki sposób się oblicza prawdopodobieństwo, co to w ogóle było. Przypominam, że w mianowniku, czyli pod krechą ułamkową, wpisujemy sobie wszystkie możliwości. W tym przypadku jest 50, bo losujemy spośród 50 kulek, a w liczniku nad kreską ułamkową sobie wpisujemy to, co nas interesuje. My chcemy wylosować kule czerwone, jest ich 20, więc wpisujemy 20 pięćdziesiątych i skracamy, mamy 2 piąte. I to tyle tutaj w tym pierwszej części. Teraz lecimy dalej. Prawdopodobieństwo wylosowania kuli niebieskiej wzrosło do 4 piątych, to oznacza, że dołożono. Są dwie drogi, można ułożyć równanie, ale zakładam, że część osób nie będzie go po prostu umiała, więc można wykorzystać odpowiedzi w zadaniach zamkniętych. Róbcie to, bo jest taka opcja. I dużo osób u mnie w klasie na przykład pomyślało, że o, będzie 10, bo to będzie z 30 robi się 40 i jest fajnie. Ale trzeba coś zauważyć, że jak dołożymy sobie 10 kul niebieskich, sobie to P policzymy, I mamy teraz liczbę wszystkich kul, to ona też się zmieniła. Więc tutaj nie będzie 40 pięćdziesiątych, tylko 40 sześćdziesiątych, co nam daje 4 szóste, a to nie będzie 4 piąte. Nie ma opcji, więc dokładamy 50 kul niebieskich. No możecie nawet sobie zobaczyć, tak? Będziecie mieli 80 kulek niebieskich, a ile jest wszystkich? Wszystkich będzie razem 100. No i to jest 8 dziesiątych, czyli inaczej faktycznie te 4 piąte. I to kończy nasze zadanie. Więc tutaj lecimy dalej do ostatniego zadania zamkniętego. Przeczytajcie, bo jest też dużo treści. Fajne zadanie. I mamy dany ostrosłup i w sumie dwa ostrosłupy połączone utworzyły tutaj taką figurkę piękną. I wypiszemy sobie dane, szukane i wzór sobie zrobimy. Dane jest pole podstawy, to są 24 pierwiastków z 3, bez jednostek już będę pisała. I wysokość tej figurki ma 10 cm. I tutaj jest mowa o jednym ostrosłupie, więc na razie sobie delikatnie policzymy tę objętość, bo jej szukamy. I jaki jest wzór? Wzór, no to teraz tak. Tu są pułapki takie, że trzeba pamiętać o tym, że w ostrosłupie macie 1/3 pola podstawy razy wysokość. I podstawiamy sobie, mamy 1/3 razy 24 pierwiastki z 3 i razy wysokość, czyli razy 10. No coś skróci, tu się skróci bardzo ładnie. I mam 8 razy 10, czyli mam 80 pierwiastków z 3. I jest taka odpowiedź, jest to odpowiedź A. Ale ile tych ostrosłupów jest w tej figurze? W sumie są dwa. Więc żeby znaleźć całą objętość, trzeba jeszcze to 80 pierwiastków z 3 zrobić razy 2. Pamiętajcie o tym, że jak mnożycie pierwiastki przez liczbę, to zawsze osobno mnożycie liczby bez pierwiastków i osobno mnożycie pierwiastki. Więc mamy 160 pierwiastka z 3 i mamy to jest odpowiedź B i to kończy nasze zadanie, zadania zamknięte. I to było ostatnie zadanie z tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się ten materiał podobał, że te zadania niektóre tutaj wzbudziły jakieś takie refleksje, może nad czymś warto popracować. A jeszcze jest trochę czasu, jeszcze nie wszystko stracone, także śmiało możecie tutaj próbować. Zachęcam Was do komentarzy, zaglądajcie na mojego Instagrama, bo tam wrzucam właśnie takie fajne rzeczy. Wrzucę też te zadania, żebyście tutaj napisali może odpowiedzi w komentarzach na Insta. Także pozdrawiam Was serdecznie i do miłego zobaczenia w kolejnym materiale w zadaniach otwartych.